Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi mili. Dziś 6 grudnia. Zapraszam serdecznie. Wysłuchajcie słów świętego Ojca Pio, pochodzących z października 1914 roku. Pragnijmy z dobrej woli znosić wszystkie udręki, które dobry Bóg na nas zsyła. Kierujmy wzrok w stronę przeznaczonej nam Ojczyzny Niebieskiej. Kontemplujmy ją i wpatrujmy się w nią nieustannie, ze szczególną uwagą. Poza tym odwracajmy wzrok od dóbr widzialnych, czyli ziemskich, ponieważ ich widok uwodzi duszę i wprawia ją w zamęt, a nadto deprawuje nasze serca. Z ich powodu nasz wzrok nie zawsze kieruje się w stronę Ojczyzny Niebieskiej. Posłuchajmy, co w związku z tym mówi Pan przez usta swego świętego apostoła Pawła. Wpatrujemy się nie w to, co widzialne, lecz w to, co niewidzialne. Słuszną jest bowiem rzeczą, żebyśmy się wpatrywali w dobra niebieskie i nie troszczyli się o ziemskie, bo tamte są wieczne, te zaś przemijające. Co byśmy powiedzieli, gdybyśmy stanęli przed prostakiem, który zdumiony wpatruje się w rzekę, pędzącą z największą szybkością? Może byśmy wybuchnęli śmiechem i mielibyśmy rację. Czy to nie szaleństwo zatrzymywać wzrok przy tym, co szybko przemija? A tak przecież postępuje ten, kto wpatruje się w dobra widzialne. Czymże bowiem są one w rzeczywistości? Czy różnią się od bystrej rzeki? Jeszcze dobrze nasze oko się na niej nie zatrzymało. Jej wody już pomknęły dalej i więcej ich nie ujrzymy. Droga moja, pragnienie i miłość dóbr ziemskich i zmysłowych pozostawmy tym, którzy na swe nieszczęście nie mają wiary. Pozostawmy je tym, którzy niestety nie potrafią odróżnić rzeczy cennych od pospolitych.
My natomiast, dzięki łasce Boga Najwyższego, zostaliśmy powołani do królowania z boskim oblubieńcem. W naszych duszach klaruje się i przejrzyście jaśnieje jeszcze światło Bożej prawdy. Dlatego nieustannie wpatrujmy się w blaski niebieskiego Jeruzalem. Rozważanie tych wielkich dóbr, które tam staną się naszym udziałem, niech będzie słodkim pastwiskiem naszych myśli. Od duszy rozmiłowanej w tych wiecznych rozkoszach rozpalą się ku nim najjaśniejsze, najsilniejsze uczucia serca. Kochani, na dziś to już koniec. Zapraszam serdecznie jutro. Do usłyszenia. Pa!